Cześć, tu mamy zadanie z równowagi. No i musimy zrobić oczywiście tabelkę do tego. I znowu mamy stan początkowy, czyli tutaj mamy, że do naczynia wprowadzono dwa mole N O dwa tym razem. I teraz mamy podany jakby produkt, więc tego nie było na początku, czyli możemy wnioskować, że reakcja zachodzi sobie w drugą stronę. Czyli jeżeli tego będzie ubywało x, tutaj mamy dwójeczkę, tu mamy jedyneczkę, no to od tego musi powstawać jedna druga x, zgodnie ze współczynnikami. No i po reakcji tutaj mamy jedna druga x, tu mamy dwa minus x. No i do wyrażenia równowagowego, czyli tutaj będziemy mieli stężenie tego, a tutaj tego N dwa O cztery. Dobra, czyli tu mamy dwa minus x, a tu mamy jedna druga x. Dobra, ten nawias tu już jest zbędny. No i stała tam dwa zero wynosi sobie dwa, napiszmy po prostu. jedna druga razy dwa to jest jeden, więc zostaje x. Tu mamy wzór skróconego mnożenia, więc tak, będziemy musieli to zrobić. No i przeniesiemy sobie x na drugą stronę. Zmienimy mu znak oczywiście. Minus pięć x plus x kwadrat. No i delta to jest oczywiście nasze minus pięć do kwadratu minus cztery A C, czyli a tu mamy jedynkę, no i razy cztery. No czyli to jest dwadzieścia pięć minus szesnaście, więc jest to dziewięć. Pierwiastek z delty to to jest trzy w takim razie. No i x jeden, x dwa to jest minus b, czyli pięć minus pierwiastek z delty przez dwa. No i x dwa to samo, tylko z plusem. pięć minus trzy no to jest dwa na dwa to jest jeden. No i to jest osiem na dwa, czyli cztery. No i ten wynik jeden nam pasuje, no bo wiadomo, że nie może przereagować więcej niż brał udział, więc więcej niż dwa nie przereaguje. No dobra, teraz tak, mieliśmy tutaj policzyć te stężenia, czyli to N dwa O cztery w stanie równowagowym, no to mamy jedna druga razy jeden, to co nam wyszło, no i przez jeden decymetr sześcienny. Czyli tu mamy mola, tu decymetr sześcienny, czyli to wychodzi pół.
Mola na decymetr sześcienny. No to przesuniemy. No i stężenie N O dwa. No to jest dwa minus jeden to jest jeden, czyli dwa minus jeden to będzie jeden tutaj mol przez jeden decymetr sześcienny znowu. Czyli to jest po prostu jeden mol na decymetr sześcienny. No dobra, mamy jeszcze policzyć ciśnienie. E, więc z równania Clapeyrona będziemy mieli N R T przez P, przez V, przepraszam. No i tak, sumaryczna liczba moli, no to tam policzyliśmy, ile tego było, czyli tego było pół mola i tego było jeden mol, czyli razem jest półtora mola tutaj tych gazów, więc tu wstawiam półtora mol. Tu wstawiamy osiem, trzy, czternaście hektopascal, stała oczywiście, razy decymetr sześcienny przez Kelvin razy mol i czterysta siedem kelwinów. Wszystko dzielimy sobie przez jeden decymetr sześcienny. No i to tam wychodzi jeden i pół, osiem, trzy, czternaście, czterysta siedem. No to w hektopaskalach będziemy mieli tyle. No i tam gęstość jeszcze było tej mieszaniny policzyć. No więc y, musimy, jak mamy gęstość, no to oczywiście będziemy dzielili sobie wszystko przez objętość. No a tutaj musi być masa. No to żeby tu była masa, no to muszę liczbę moli każdego ze składników masy policzyć, na przykład jedynki, no to liczba moli razy masa molowa tego pierwszego, nie? Więc liczba moli no to było pół mola razy yy, to ma, o ile się nie mylę, dziewięćdziesiąt dwa masę molową, także podstawiam. No i plus to drugie było tego jeden razy czterdzieści sześć ma N O dwa, o ile się nie mylę. Więc tutaj w gramach, czyli z tego nam wychodzi dziewięćdziesiąt dwa gramy na decymetr sześcienny. No i to tyle w tym zadaniu. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
Odchylenie standardowe może odjąć mowę. To są gry hazardowe, przez które można stracić głowę.